Dzień dobry, nazywam się Mateusz Ostachowski, pracuję w klinice Parens od 2018 roku. Na co dzień jestem urologiem i zajmuję się diagnostyką i leczeniem niepłodności męskiej. Mężczyźni coraz chętniej i coraz częściej zgłaszają się do urologa czy do androloga, żeby rozpoznać swoje trudności z posiadaniem potomstwa, żeby rozpocząć diagnostykę i leczenie niepłodności. Najprostszymi sposobami, żeby zadbać o nasienie męskie i o płodność, jest wprowadzenie odpowiedniej diety, wprowadzenie pokarmów bogatych w kwasy omega-3, w cynk, selen, w L-argininę, a także unikanie pokarmów wysoko przetworzonych, soli kuchennej, mięsa czerwonego. Dodatkowo niezwykle istotne jest, aby regularnie uprawiać sport. Aktywność fizyczna podnosi stężenie testosteronu, co pomaga w produkcji plemników. Zalecamy, aby mężczyźni utrzymywali prawidłową masę ciała bądź redukowali masę ciała, jeśli jest ona nadmierna. Dodatkowo warto pamiętać o tym, aby nie przegrzewać jąder, nie przegrzewać moszny i nie używać zbyt ciasnej bielizny, ciasnych spodni, nie trzymać komórki blisko jąder i moszny, aby nie pracować z komputerem na kolanach. Wizyta urologiczna czy wizyta andrologiczna rozpoczyna się standardowo od wywiadu lekarskiego. Lekarz rozmawia z pacjentem, dowiaduje się o jego problemach, o trudnościach z uzyskaniem ciąży, zbiera wywiad na temat przebytych chorób, na temat wyników badań laboratoryjnych, wyników seminogramu i badań dodatkowych. Wizyta trwa zwykle około 20-30 minut, jeśli jest to wizyta pierwszorazowa. Po wywiadzie przechodzimy do badania lekarskiego. Badanie rozpoczynamy od oceny brzucha i miednicy pacjenta, badamy prącie, badamy jądra i nieraz badamy jeszcze prostatę w badaniu palcem przez odbyt. Wykonujemy badania dodatkowe, takie jak badanie USG jamy brzusznej oraz USG prostaty i USG jąder i moszny. Jeśli jest to konieczne, po badaniach obrazowych przechodzimy do zlecenia pacjentowi badań dodatkowych. Prosimy o wykonanie badań nasienia, badań hormonalnych, a niejednokrotnie również badań genetycznych. Proces leczenia będzie przebiegał inaczej w zależności od problemu, który rozpoznamy w wyniku badania, badań obrazowych i badań laboratoryjnych. Czasem wystarczy zastosować dietę i odpowiednie suplementy i dać pacjentowi czas na uzyskanie ciąży, a czasem będzie to wymagało wykonania zabiegu operacyjnego lub małego zabiegu w obrębie jąder czy moszny. Natomiast zwykle leczenie polega na przepisaniu odpowiednich leków i stosowaniu farmakoterapii. Zapraszam na badanie wszystkich mężczyzn starających się o potomstwo i chcących zadbać o swoje zdrowie.